Cześć, cześć moje śliczne łobuzy, witam was wszystkich na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi was powitać w tak piękny dzień. Już popołudnie, trochę dzisiaj późno, to wszystko mi wychodzi, ale parę spraw do pozałatwiania. Siadam w końcu i nagrywam, no, wręcz jest to moim obowiązkiem. Jeśli mam siły i mogę, to czemu mam tego nie usiąść i nie zrobić? Chcę to robić po prostu. Nagrać, powiedzieć wam, co o tym myślę, powiedzieć wam coś dzisiaj w myśli przewodniej. <clears throat> Jak ja do tego podchodzę. Jeśli mam energię, siły, to czemu mam tego nie zrobić? Moi drodzy, dziękuję wam, że jesteście. Dziękuję, że wspieracie. Dziękuję, że dajemy sobą po prostu motywację dla innych ludzi. To jest bardzo ważne. Róbmy to po prostu, działajmy w ten sposób, żeby innym się działo lżej, żebyśmy my swoim świadectwem pokazali, że można. Nawet wręcz trzeba. To, co ja tutaj opowiadam, to, co ja tutaj mówię, to są i wyłącznie moje przeżycie, moje sugestie, moje podejście do życia, mój sposób na życie, to jak się zmieniam, to jak wpływa praca nad sobą na moje myślenie, na podejście do życia. Dużo pokazuje temu właśnie, że można, jeśli się chce. Tylko trzeba po prostu chcieć. <clears throat> Pamiętajcie, przy odpowiednim wsparciu i dobrym zaangażowaniu się też osobiście w to, można dać radę. Powiem wam, że w 99,9% jest to wykonalne. Tylko trzeba też dać coś od siebie, nie oczekiwać, że ktoś za nas to zrobi, ktoś przyjdzie, ktoś za nas to odbębni. Jesteśmy odpowiedzialni, współodpowiedzialni za nasze życie. I jeśli nie wiemy sami, jak sobie w nim zorganizować i pomóc, poprośmy o pomoc. Nie wstydźmy się tego. Moi drodzy, jeśli już dotarliście do tego momentu, pamiętajcie o łapce w górze, pamiętajcie o tym, żeby zapoznawać się z moimi materiałami, żeby komentować to, dawać, co wy o tym myślicie, napiszcie, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, może jak przez to przeszliście, <clears throat> jak wy to widzicie, dawajcie znać w komentarzach. Liczę na to z waszej strony. Jeśli jesteście nowi, zapraszam was do zasubskrybowania oraz do zapoznania się z tematyką kanału. Patrzcie, co robię tam, jak się zmieniam na przestrzeni czasu, co myślę, co mówię. Życzę wam tak samo, moi drodzy, pięknego, udanego dnia. Jeśli jesteście, już zostaliście tutaj, Do tego momentu i dajcie mi znać w komentarzu latawiec. O, niech będzie latawiec, bo szukam naprawdę, czasami myślę. Dobra, nie przedłużając. Myśl przewodnia na dzień 13 czerwca. <clears throat> We wspólnocie uczymy się zmieniać nasz sposób myślenia i dbać o jasność umysłu. Uczymy się operować innymi niż dotychczas kategoriami. Zamiast skupiać się na krótkotrwałych korzyściach, jakie rzekomo płyną z picia, rozpoznajemy jego zgubny, dalekosiężny wpływ na nasze życie. Odkrywamy niebezpieczeństwa, które czają się na dnie pierwszego kieliszka. Coraz lepiej potrafimy przewidzieć, jakie będą poranne następstwa szampańskiego na pozór wieczoru. Choćby nie wiem, jak kusząco i niegroźnie wyglądała butelka na pierwszy rzut oka, musimy zdać sobie sprawę, że na dłuższą metę alkohol jest dla nas trucizną. Pytanie, czy nadal nie widzę świata poza butelką, czy też umiem wreszcie docenić piękno nowego, coraz lepszego życia? Jakie bez niej mnie czeka? Medytacja. Jeśli starasz się żyć w sposób, o którym mniemasz, iż podoba się Bogu, użycza ci On przewodnictwa w chwilach, gdy jednoczysz się z Nim w ciszy i skupieniu. Pod warunkiem, że kierujesz swoje myśli ku dobru i woli Bożej, oto podstawa, która pomaga nam w prawidłowym odczytywaniu Bożych wskazań. Podążając za nimi, będziesz osiągał i świadczył dobro. Siła wyższa natchnie swym duchem twoje myśli, intencje i uczynki, odcinając drogę od zgubnej często samowoli. Poczujesz tym samym, że twe modlitwy zostały wysłuchane. Modlitwa. Modlę się, abym nadążał myślą za Bożymi wskazaniami. Modlę się, aby Bóg podsuwał mi właściwy sposób myślenia. Jeszcze raz przeczytam <clears throat> myśl przewodnią. Myśl przewodnia na 13 czerwca. We wspólnocie uczymy się zmieniać nasz sposób myślenia i dbać o jasność umysłu. Uczymy się operować innymi niż dotychczas kategoriami. <clears throat> Zamiast skupiać się na krótkotrwałych korzyściach, jakie rzekomo płyną z picia, rozpoznajemy jego zgubny, dalekosiężny wpływ na nasze życie. Odkrywamy niebezpieczeństwa, które czają się na dnie pierwszego kieliszka. Coraz lepiej potrafimy przewidzieć, jakie będą poranne następstwa szampańskiego na pozór wieczoru. Choćby nie wiem, jak kusząco i niegroźnie wyglądała butelka na pierwszy rzut oka, musimy zdać sobie sprawę, że na dłuższą metę alkohol jest dla nas trucizną.
Pytanie. Czy nadal nie widzę świata poza butelką? Czy też umiem wreszcie docenić piękno nowego, coraz lepszego życia, jakie bez niej mnie czeka? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. <clears throat> Czy nadal nie widzę świata poza butelką? Dzisiaj ja nie wyobrażam sobie świata z butelką. Jakiegokolwiek trunku, który niszczy samo myślenie, który po prostu wpływa źle na moje samopoczucie. Chwilowe szczęście, chwilową euforię, którą mi wpływało, którą mi to dawało, to było złudne. To było oszukańcze, to było podstępne. Dzisiaj ja tego nie potrzebuję. Czy jestem świadom, tutaj w medytacji było napisane, że jesteśmy świadomi tego naszego porannego, tak zwanego tego poranka po szampańskim wieczoru. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jaki on by był. Nie jestem w stanie, czy on by w ogóle nastał. I nie chcę nawet sobie go wyobrażać, nie chcę nawet sobie zaprzątać tym głowy, bo jest mi to niepotrzebne. Jakie niosą za sobą skutki tego mojego takiego, wiecie, spożycia, jakby to wyglądało? Nie wiem. Wiem na pewno, co bym stracił. Siebie. Zatraciłbym to wszystko, na co pracowałem. Zatraciłbym to wszystko, co teraz mam, czyli to zaufanie, tą pogodę ducha, spokój umysłu. Zatraciłbym wszystko w imię czego? W imię trucizny, w imię pieprzonego jednego kieliszka, który pociągnie za sobą lawinę tych całych nieszczęść? W imię złudnego i oszukańczego myślenia, że będzie pięknie, będzie ładnie? W imię czego? W imię tej butelki, która pięknie się mieni i pięknie wygląda? Ona jest dla mnie niczym. To już jest dla mnie niczym w porównaniu z tym moim życiem, co jest teraz. Nie zamienię go za nic, ani na nic. Kocham to moje życie, jakie jest i będę o nie dbał, będę nad nim pracował, będę robił wszystko, aby to życie było piękne i radosne. Doceniam każdą dzień, każdą chwilę. Doceniam każdy dzień, każdy poranek, gdy wstaję i otwieram oczy. Gdy mogę to zrobić, gdy mogę spojrzeć i otworzyć oczy, że jest ten dzień, że nastał nowy ranek, cieszyć się nim. To jest naprawdę coś niesamowitego. Inni mogą powiedzieć, że to jest po prostu jakieś moje tam fanaberie, przecież to jest normalność. Nie, to nie jest normalność. Jeśli ktoś przeżyje coś w swoim życiu, jakąś traumę, która dotknie go osobiście, Doceni, jak życie jest kruche, ale zatem jakie jest piękne. Po co samemu pchać się w jakieś nałogi, w jakieś choroby, w jakieś nieszczęścia, w imię własnej głupoty? Dzisiaj już tego nie potrzebuję. Dzisiaj mi jest lżej tym, kim jestem. To, co mam, to, co zyskałem, a co jeszcze zyskam? Nie wiem. Ja dzisiaj jestem sobą i dzisiaj cieszę się, że nie muszę nikogo udawać. Cieszę się, że nie muszę przez pryzmat butelki chodzić i pokazywać, jaki to Artur jest zajebisty, jaki Artur jest przefajny i żeby szukać posłuchu osób, <clears throat> by im się przypodobać, by im się spodobać, pokazywać siebie takim, jakim nie jestem. Takim, jakim mnie stwarza moja fantazja, takim, jakim mnie stwarza bycie w tym złudnym życiu, w tym mylnym życiu, w tym niegodnym życiu. Ja dzisiaj zaczynam życie ze swoją nową kartą, z czystą kartą i idę do przodu. Jest mi z tym naprawdę, naprawdę dobrze, uwierzcie mi. Cieszę się, że je mam. Dzisiaj nie muszę wyobrażać sobie świata z butelką. Wiecie, jak mi jest lżej? Wiecie, jaki to jest luksus? Wy nawet sobie nie spodziewacie, jaki to jest luksus. Ktoś powie, kto nawet nie ma problemów. Uświadomcie sobie to. Ktoś, kto nie ma problemów, może mi powiedzieć, że co to jest takiego. Ale niech ten, kto nie ma problemów, niech spróbuje w ogóle nie bawić się przy alkoholu, w ogóle nie dotykać alkoholu. Rozmawiać bez alkoholu, komunikować się bez alkoholu, zawierać nowe znajomości bez alkoholu. Spędzać czas. Wyobraź sobie, żeby spędzić czas bez alkoholu inaczej, bawiąc się, ciesząc się życiem. W ogóle bez alkoholu. Powiem wam, że nawet ci, co nie mają problemu, nie są chorzy na tą wredną, podstępną chorobę, nie dadzą mi takiego pomysłu, nie dadzą mi takiego natchnienia, bo oni gdzieś jednak ten czas i ten relaks robią z alkoholem. Zapoznają znajomości, dyskoteki, imprezy, zabawy z alkoholem. A ja? Ja dzisiaj tego nie potrzebuję. Mam znajomości, mam rodzinę, mam spokój ducha, mam przyjaciół. Tylko dlatego, że nie piję. Albo aż dlatego, że nie piję. Aż dlatego, że zacząłem trzeźwieć. Że zacząłem pracować nad sobą, dbać o siebie.
I przede wszystkim być sobą. Może dlatego. Piękno życia jest naprawdę fantastyczne. Tylko trzeba je docenić. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia. Do kolejnego. Pamiętajcie, łapki, subskrypcje, udostępniać. Jeśli chcecie, wspierajcie. Jest taka zakładka wesprzyj, za co wam będę bardzo wdzięczny. Niech to się rozwija, niech idzie dalej. To jest dla mnie taką nagrodą za to, co robię. Taką wisienką na torcie, można powiedzieć. Nie oczekuję tego od was, bo wiem, że nie każdego na to stać, a wiem, że ludzie potrzebują pomocy i chcą rozmawiać. Bo zwykły człowiek tego potrzebuje. Ja też byłem w takim miejscu, gdzie nie miałem ni centa, ni złotóweczki, ni grosza i też potrzebowałem pomocy. Więc wiem, jak to jest. Dzisiaj, gdy mogę, mam ochotę i chęć i możliwości, też wspieram innych. Też pomagam na tyle, co potrafię. Nawet sama obecność nasza potrafi sprawić, że to jest dla nas bardzo duża pomoc. Trzymajcie się, niech świat będzie piękny.